Dług ekologiczny jest to pojęcie, które pozwala nam określić, jak szybko wykorzystujemy zasoby naszej planety. I oznacza to, że wszystkie zasoby, jakie wyprodukuje nasza planeta w tym roku, zostały wykorzystane już do drugiego sierpnia. Jeśli chodzi o świat, bo jeśli chodzi o Polskę, to ten moment nastąpił na początku maja, czyli znacznie, znacznie wcześniej. Porównanie tego długu do, do sytuacji finansowej jest bardzo trafne, dlatego że to jest tak, jakbyśmy zarabiali miesięcznie pięć tysięcy, a wydawali dziewięć. Czyli płacimy za jedzenie, płacimy za ubrania, kupujemy sobie dobra, ale już nie płacimy za wodę, nie płacimy czynszu, nie płacimy za energię elektryczną i tak co miesiąc. W związku z tym z miesiąca na miesiąc ten dług narasta, czyli gdyby wypłacono nam całą wypłatę z góry za cały rok, to właśnie, właśnie dzisiaj skończyłyby nam się pieniądze i od jutra już jedziemy na pożyczkach. Natomiast co to oznacza dla świata? No, oznacza to po prostu, że nadużywamy, yy, nadużywamy dóbr przyrodniczych, nadużywamy przyrody która, i biosfery, która na naszej planecie nas utrzymuje i, i to w sposób bardzo drastyczny, ponieważ yy, żeby zaspokoić wszystkie nasze potrzeby i pochłonąć wszystkie emisje, czy zrównoważyć je, yy, przyroda potrzebowałaby jeden przecinek osiem takiej planety jak Ziemia, czyli prawie dwóch planet. No, w przypadku Polski to jest ponad dwie Polski byśmy potrzebowali. I tu jest ważna sprawa, ponieważ chodzi o walutę tego długu. To nie są dolary ani euro, tylko walutą długu ekologicznego jest powierzchnia Ziemi i, i oceanów. I tej powierzchni mamy zdecydowanie za mało na to, w jaki sposób konsumujemy i w jaki sposób użytkujemy Ziemię.